Siemano, Nikoś!
Siemano!
Jak ja dawno nie widziałem hejtera, może wiesz, gdzie on jest?
No tak, zaprowadzę do niego cię.
Co?
No tylko zrobisz to na własną, zrobisz to na własne życie, bo on dostał upgrade'a. Musisz zgodzić się na własne życie. Na swoją odpowiedzialność. Czy jesteś zgodny na swoją odpowiedzialność?
No ja jestem godny, ale trochę ryzykuję. A skąd ty go w ogóle wiesz, skąd ty wiesz, że on tu jest?
No. Bo go widziałem.
Poza tym w ogóle jak ty żyjesz, skoro on cię pokonał?
Ale Ma problem z oczami i nie widzi. Niektórych rzeczy nie zauważył. Tutaj jest, na policji.
Jak to? Nika. O kurde!
Przypomnij się, że robisz to na własną no, że ty robisz to na własne życie.
No dobra, idę do niego. Witam hejtera!
Kto do mnie mówi?
Twoja stara! Hehe. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, dobra, odsuń się ode mnie.
O ty. Moja mama nie żyje. Znaczy moja mama nie żyje.
What? O co ci?
Mam 33. Mam dopiero, ja mam 20 lat.
Bro, chyba sprawdzałem na twoich wynikach i wyszło, że masz 15 lat, więc mi tu nie. Aaaa! O kurde, o kurde! Uciekam, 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 uciekam!
Jak Nikoś patrzy się, może ma epilepsję na coś, no to porywam się.
Nie, zostaw Nikosia. Nikoś, przepraszam, muszę się poświęcić.
Pyk. Znaczy pyk.
Nie.
Zamykam.
No nie gadaj.
Hejter, zostaw mnie. Au, złamałeś mi prawie nogę. Dobra.
Ty, co tu jest za tabliczka? Nikus, poddaj się. Hejter? Chyba sobie jaja ze mnie robisz. Nie wiem, że Alana nie ma, bo gdzieś tam poszedł babi kata. O kurde.
Poszedł po wieko.
Chwila. Nie. Czemu nie?